Wychudł. Tyle lat mu się to nie udawało. To teraz zobaczcie, co polityka robi z ludzi. Szanowni Państwo, w imieniu Janka chciałem bardzo serdecznie podziękować, żeście przyjęli zaproszenie do Komitetu Honorowego, którego mam wielki honor, zaszczyt być przewodniczącym. Czas jest gorący, wielu części z nas nie ma, są tutaj duchem, ale myślę, że przybędą do nas. Janek cały czas w ruchu. Janie, to wielki honor i zaszczyt być tutaj przewodniczącym Twojego komitetu.
No właśnie, bo ja chciałem powiedzieć, że Romek zawsze bardzo pracowity, odwalił ogromną pracę. Zaprosił do tego komitetu mnóstwo ludzi, mnóstwo rozmów i dzięki temu, że się tak mocno zaangażował, mamy naprawdę wspaniałą drużynę, zespół ludzi popierających tę kampanię. Ale chyba trzeba czytać nazwiska, bo dla wszystkich to są bardzo ważne osoby.
Pierwsze nazwisko to Roman Smogorzewski. Drugie nazwisko niestety nieobecne, tak, szef Andrzej Halicki. Europoseł Dariusz Rosati. Drugi europoseł Michał Boni. No i tutaj sportowiec, najszybszy na mecie, Cezary Zamana, kolarz. Nasz świeżo upieczony starosta Robert Wróbel. Paweł Kownacki, który mówił, że go nie będzie. Jest za granicą, wyjechał, ale jest tutaj z nami. Artur Borkowski. A, Maciej Mazur, który jest. Obiecał, jest. Na Macieju można polegać. Artur Borkowski. Krzysztof Kapusta był. O, jest, dojechał. Krzysztof Kapusta był starosta nowodworski. Teraz dyrektor Ośrodka Sportu, także Legionowo porusza na sportowo. Sąsiadka, pani Brygida Wagner-Konstantynowicz. Skromne Zwykle. Szymon Rosiak, przewodniczący Rady Powiatu, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej. Janusz Klejment, przewodniczący Rady Miasta. Pan Marek Bąk, Spiritus Movens, no, tam zabezpiecza tyły. Brawo. Aleksander Łuczak, premier, minister edukacji, związany z edukacją na tyle, że jest na rozpoczęciu roku akademickiego dzisiaj w Warszawie. Jak będziemy przemawiali długo, to zdąży. Jak krótko, to nie. Jacek Szczepański, tutaj dyrektor, radny, profesor, etc., etc., etc. Nagradzany, kolejna nagroda dla kierowanego przez niego Muzeum Historycznego. To ciekawe, najmłodsze miasto na Mazowszu i najlepsze muzeum. Tak? Tam przypominam sobie, jak wszystko zależy od ludzi. Pamiętam już kilka lat temu przyszła taka nowa dziennikarka do jednej z gazet. Chciała być miła i powiedziała mi tak: wie pan, ile wiadomości znalazłam o panu w muzeum? <laughs> Chciała być miła, wyszło jak zwykle. No i teraz bezpieczeństwo, tak. Generał dwugwiazdkowy Piotr Czerwiński. Wczoraj walczył. Obawiałem się, że nie przyjedzie, bo byliśmy wieczorem na pewnej walce z innymi generałami, ale widać, że pan generał zaprawiony w boju, w ogóle nie widać, jakby walczył. Leszek Kruta. Leszek Kruta, który jest gdzieś rozjechany. Nie przez pociąg, tylko w pociągu. Były dyrektor ZTM-u. Jan Bokszczanin. Nie, nie, nie. Woda to nie pomoże. <laughs> Profesor, muzykolog, też Spiritus Movens, już nie wiem, to były piąte albo szósty festiwal organowy w Legionowie, w tym najmłodszym. Który? 11?
Dlatego jesteś w muzeum. <laughs>
Ale jeszcze żywy eksponat. Naprawdę 11 już? To też niezwykłe, że mamy same nowe kościoły, a fajne instrumenty organowe. No, rzeczywiście Legionowo to niezwykłe miasto. Dariusz Ziąbski to piłkarz, prezes klubu Dumy.
No nasz jedyny olimpijczyk, nie wiem, czy tylko dopłynął dzisiaj, Dawid Szulich. Legionowo porusza na sportowo, pewnie gdzieś pływa gdzie indziej. A chluba legionowskiej oświaty, pani dyrektor naszej szkoły podstawowej, ale spokojnie, jak pani dyrektor była dyrektorem, to nas tam nie było, czy odwrotnie. <laughs> Pani Dorota Kuchta na świecie. Na świecie. Sąsiad nasz ukochany, jak wam coś nawali, to niego jak prym, Witold Mocelewski, przewodniczący Rady Jabłonny. Przepraszam za kolejność. Dorota Wróbel-Górecka. Też człowiek orkiestra. No i człowiek niezwykły, który był jedyny człowiek, który mnie dobrze zastąpił na stanowisku, bo wcześniej byłem prezesem WOPR-u, prawie nie umiejąc pływać. Mówię tutaj i Krzysiek mnie zastąpił i naprawdę robi to dużo lepiej niż ja robiłem. Krzysztof Jaworski, prezes Legionowskiego Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Parytet. Nie ma parytetu, bo żona zazdrosna. Witold Has jest tutaj z nami dzisiaj. Witamy panie Witoldzie, zapraszamy bliżej. Pan Stanisław Kraszewski. Tak, ale nie, że poeta, to się za chwilę przekonamy, bo w rozmowie tutaj, tak, ja wiem więcej niż ty, tylko o panu Witoldzie oczywiście, o innych rzeczach nie śmiałbym wiedzieć więcej. Książki wydawaliśmy pana Witolda. Pan Roman Biskupski, szef Stowarzyszenia Nadzieja Legionowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Szef największej organizacji chyba poza Polskim Związkiem Wędkarskim, nie pomyśleliśmy o tym, a to błąd, bo PZW jest największy w Legionowie, ma 1600 członków, ale drugi co do liczebności zapewne organizacją jest Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów z prezesem Ryszardem Winnickim. Zapraszamy pana prezesa.
Zapraszamy także pana Wojciecha Lalek, trenera, ulubieńca naszych siatkarek.
Może tak w dwóch rzędach jakoś, panie do przodu.
Tak, bo nieliczne. I gwiazda nasza tutaj, najmłodszy wiekiem i stażem samorządowiec, drżenie, pan Jarosław, i tu zawsze, nie wiem jak, ale ma przechlapane nazwisko, bo tam Chodorkowski go nazywają, <laughs> z Jukosu, Jarosław Chodorski. I teraz oddamy głos Jankowi.
Znaczy ja wiem, że Romek ma jeszcze pewne niespodzianki, wiem, że ten komitet będzie rósł zapewne jeszcze w najbliższych tygodniach. Bardzo serdecznie chciałem podziękować wam wszystkim za to, że tutaj dzisiaj jesteście i za to, że zgodziliście się mnie wesprzeć, ale chciałem powiedzieć, że to nie wszystko. Znaczy, że dziękując za to, że będziecie ze mną, że będziemy razem przez te jeszcze 24 dni do wyborów, proszę was o coś więcej. Znaczy, proszę was o to, żebyśmy byli razem przez kolejne 4 lata, które będą jeszcze trudniejsze niż ta kampania, bo to będą lata, w których trzeba będzie zrealizować marzenia mieszkańców powiatu legionowskiego, powiatu wołomińskiego, nowodworskiego i wszystkich 8 powiatów podwarszawskich i marzenia Polaków po prostu. I tak sobie myślę, że każde wielkie przedsięwzięcie ma swoją radę programową albo radę mędrców i trochę tak traktuję ten komitet i waszą obecność. Liczę na to, że przez te 4 lata będziecie chcieli udzielać swojej mądrości, swojego doświadczenia temu naszemu posłowi z Legionowa, z powiatu legionowskiego, tak żeby to był rzeczywiście nasz poseł. I absolutnie mój numer telefonu, prośba, SMS-a, Janek, wygłupiasz się, Janek, zrób coś innego, zależy nam na tym. Liczę na to, że będziecie moimi doradcami i że będziecie w ten sposób wspólnie z naszym posłem zmieniać oblicze naszego kraju. Bardzo was o to proszę, o to, żebyście zostali Radą Mędrców i Radą Nadzorczą, Komitetem Honorowym całej tej kadencji. Bardzo na to liczę, bo po to wybieramy posła, żeby reprezentował naród, mówi konstytucja. Ale naród to konkretni ludzie. Konkretni ludzie, którzy żyją tutaj w Legionowie, w powiecie legionowskim, a wy przez swój autorytet, wieloletnią pracę wiecie dużo o tym, co jest marzeniem, co jest ważne dla ludzi, którzy tutaj żyją. Bardzo na to liczę i bardzo o to proszę. Dziękuję serdecznie.